Witam. Zaczynamy przygodę z samochodem Renault Megane 2003 rok, 1.4 16-zaworowy. Ostatnio coś trzymie mi hamulec ręczny, trzeba to sprawdzić, co tam się dzieje w tym kole. No to zaczynamy. Standardowo popuszczamy 4 śruby, które trzymią koło.
Następnym etapem mamy podłożenie kół, żeby nam samochód nie spadł z lewarka, kiedy będziemy ściągać koło. No i teraz przygotowujemy się do dźwignięcia samochodu do góry.
No, teraz już mamy koło dźwignięte na odpowiednią wysokość. Zobaczymy sobie, czy samochód nie spadnie nam z lewarka. Nie, nic nie ma. Możemy go spokojnie ściągać, te koło. Dobra. No i zabieramy się do ściągnięcia koła.
Najlepiej wsadzić koło pod samochód, żeby mieć upewnione, że nam nie spadnie na ręce ani na nogi. Ale to chyba będzie trzeba włożyć tu. Tak. I możemy bezpiecznie zobaczyć sobie, co tu z tym ręcznym się dzieje. Co my tu mamy tutaj? Tak. Teraz mamy tutaj i zobaczymy, co nam tu trzymie tak nieszczęśnie te koło. Zobaczymy. Zobaczymy, co to jest. Nic nie widzę. To mamy tą śrubę, która nam trzyma. Zobaczymy. Teraz musimy sobie poszukać odpowiedniego klucza. Co to? To mamy 14 odpadał. 13 jak ulał. Zobaczymy, czy da się ściągnąć linkę. Czyli co to tu jest? To już nie trzyma. A to? No to też.
A, bo tu się zgubiła sprężynka odciągająca ręczny. Okej, pięknie. Zobaczymy, czy my taką sprężynkę będziemy mieli. Teraz sobie sprawdzimy jeszcze, czy nasza linka się nie klinuje w pancerzu. Wychodzi na to, że nie, ale trzeba to sprawdzić. No, linka jest zaciągnięta. A tu linka trzymie. A jednak coś tu jest jeszcze z lineczką. Trzeba by ją chyba posmarować. Ale co my tu mamy? Okej. O, i mamy wyciągniętą lineczkę z oczka, który trzymie, żeby nam nie uciekało. A my to teraz zrobimy taki mały myk. Tylko trzeba się udać do piwnicy po parę rzeczy. Za chwileczkę będzie ciąg dalszy. O, zobaczcie sobie. Lineczka się chowie i z powrotem, ale to dosyć opornie idzie. Możemy iść poszukać sprężynki i coś do smarowania. Zobaczymy, czy da się wydłubać tą gumeczkę, która tutaj jest. To. O. Tam się musimy dostać, żeby posmarować.
Siejemy to. Okazało się, że tu zszedł końcówka pancerza, ale to jest akurat dobry znak. Będziemy mogli to posmarować. Teraz sobie naszykujemy oleju takiego rzadkiego i będziemy smarować. No. Lineczka nasmarowana. Chodzi leciutko, tylko trzeba założyć teraz pancerz na nią. Tak, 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 tak elegancko sobie chodzi. Nic nam sobie już nie będzie trzymać. Tak. Pięknie. Jeszcze zajrzymy tu. A co tam go boli? Tak. Tak. A tu chodzi ok. No ta sprężyna, co my tu? Za długa taka sprężyna. Dupa zbita. Nie będzie działać tak jak powinno być. No cóż. Zobaczymy tak, czy coś się tu poprawiło. Tak. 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 Spróbujemy teraz to sprawdzić, tylko nie wiem, czy wy to widzicie. Tak, jak wam to pokazać? Czy ta nieszczęsna linka chodzi?
Ha. Wyższa szkoła jazdy, żeby to pokazać wam z telefonu. Dupa jakaś to jest straszna. Tak, kurna. Jak wam to pokazać? Tak, tak, może coś się uda, a może nie. Tak. Cholera jasna. Może tak się uda podłożyć tu coś. A tu. Tak, tak, kurna chata. Tak. O, coś już lepiej będzie. Tak. Tak, o, powinno być widać. I teraz zaciągniemy ręczny. No, ręczny zaciągnięty. Teraz zobaczymy, czy pójdzie nazad. No, ręczny wrócił. Bardzo dobrze. Udało się. No, ale trzeba zakupić jeszcze sprężynkę. Tutaj, która nam będzie odciągać. Tu jest jedno uszko. Tu, o. I tu jest drugie uszko. I między tym musi być sprężynka, która nam będzie odciągać te oto ramię. Bo inaczej przy dużej ilości brudu będzie zatrzymywać się w tym miejscu.
I nam będzie trzymać ręczny. A nie chcemy. I teraz będziemy sobie zakładać kółeczko. Poskładamy to. To jest mój pierwszy filmik, tak trochę nieudolnie nagrywamy. No ale cóż, początki są trudne. Może uda się pomóc komuś w potrzebie, gdzie ręczny będzie trzymać. Jeszcze jedna mała uwaga. Na drodze teoretycznie można by zluzować ten ręczny, gdy sobie naszykujemy klucz 13. Założymy sobie go tutaj na tą śrubkę. Naciągniemy kluczem tą dźwignię w tą stronę. Zwolnimy sobie linkę i ręczny nam powróci, nie będzie nam trzymać ręczny podczas jazdy. Chyba że nie chcemy, możemy tylko to naciągnąć, wiadomo, w drugą stronę, żeby nam zwolniło ręczny. Ale to jest tylko taka drobna uwaga. Dziękuję za uwagę. Mój pierwszy nieszczęsny filmik. Zobaczymy, co z tego będzie. Będą jacyś widzowie, będziemy nagrywać następny. Chyba że nie będzie chętnych.